Witam. Tym razem taki luźny temat: programowanie czy konfigurowanie. Te, to słowo programowanie jest według mnie nadużywane i zaraz przejdziemy do sedna sprawy dlaczego. Daruję sobie tu wyjaśnienia jakichś tam słowników, co znaczy programowanie, co znaczy konfigurowanie, bo formułki to są dobre w szkołach dla nieuków, którzy wyklepią formułkę i on bardzo dobry, piękny, super uczeń. No i co z tego, jak on zna formułkę, a kompletnie nie rozumie, o co tam chodzi. Ja nie znałem w ogóle formułek y, matematycznych, jaki to tam jest układ równań, czym się charakteryzuje, jakieś tam bzdury, tamte a kwadrat, b kwadrat. Kompletnie nie znałem formułek i ja potrafiłem po prostu rozwiązywać te równania. Na szczęście nauczycielka matematyki była dość rozsądna i ona nie pytała o formułki, tylko dawała zadania do rozwiązania. Gdy ktoś nie potrafił rozwiązać, to miał powiedzieć formułkę. Oczywiście wtedy dostała najniższą możliwą ocenę. W tamtych latach była to trójka. Tłumaczyła to tak, że jeżeli ktoś nie rozumie tego, to niech chociaż nauczy się na pamięć, żeby pokazać, że coś robi. No jak się domyślacie, takie nauczenie się formułki to nic nie da, bo cóż z tego, że znamy formułkę na przykład, co to jest wypadek. No i co? I co nam to daje, że znamy tą formułkę? Jak nie będziemy wiedzieli, bo o ile pamiętam, to jest tak zdarzenie nagłe i coś tam dalej, taka formułka jest. Trzeba po prostu umieć zauważyć, że doszło do wypadku. No a wracamy teraz do tego programowania. Kto lubi formułki, niech sobie tam sprawdzi, co formułka mówi o programowaniu, a co mówi o konfigurowaniu. I taki pierwszy przykład wybrałem P L C sterowniki, bo to jest taki najbliższy pewnie różnym elektronikom. Pewnie większość bawiła się, miała styczność z, ze sterownikami P L C.
Najczęściej tam jest używany taki język tak zwany drabinkowy. Są też inne. Osobiście wiem o dwóch, to jest S T L czy jakoś tak. I no kolejny to nie nazwałbym językiem, tam się po prostu rysuje schemat logiczny. Normalnie na bramkach, czyli nie tak jak tu widzicie, że funkcja lub jest narysowana w ten sposób. Tam się normalnie rysuje bramkę, taką jak na przykład siedem cztery zero osiem ma w swej strukturze. Czy tam powiedzmy bramka, bramka, o tu mamy więcej, tu mamy bramkę na przykład i, czyli na przykład siedem cztery, a przepraszam, to tu byłoby siedem cztery zero osiem, tu natomiast, aha, to jeszcze kwestia, jaką logikę używamy, czy dodatnią, czy ujemną. Dobrze, nie będę mieszał. Generalnie kto, kto zna ten język, zna bramki, to wie, jaki jest mój przekaz. No generalnie, jeśli to byłaby mieć bramka lub, no to siedem cztery zero dwa. Tak, a tu bramka i siedem cztery zero osiem. W logice tak zwanej dodatniej. No i teraz, czy ktoś, kto używając tego języka zmusza sterownik do określonych zachowań, jest programistą? Czy to jest programowanie? W moim odczuciu programowanie to jest pisanie programu no bezpośrednio na mikrokontroler, na procesor, na mikroprocesor, na, na mikrokontroler i tak dalej. Natomiast takie jakieś tam języki drabinkowe, które później są przetwarzane, interpretowane przez sterownik, to już dla mnie to już nie jest programowanie. To jest nazywanie tego czegoś tu o programowaniem. To jest plucie w oczy programiście. Drugi taki przykład, tu już mniejsze grono osób będzie z tym tematem zapoznane, to jest programowanie central telefonicznych, serwerów P A B X i tak dalej.
I sam producent nazywa to programowaniem, ale program do programowania central jest w nazwie ma config, a nie prog, progr czy coś takiego. Taka jakaś przekorność, nie wiem, może to jest, żeby tego serwisanta jakoś tak wywyższyć, że on programuje centralę. Podobnie na przykład no, taki Asterisk, znany osobom, które się zajmowały VoIP-em, znany pakiet. No i ktoś, kto konfiguruje tam ten, ten pakiet, czy on jest programistą? No raczej nie, on jest <laughs> konfiguratorem. No zresztą jak przejrzycie, jak tutaj się no, programuje tą centralę. No kto mi pokaże tu choć jeden przypadek, coś związane z programowaniem, gdzie tu piszemy jakieś komendy. Akurat w tej centrali pewne komendy można wpisywać, ale to jest dalekie od programowania. Można się zgodzić, akurat w tej centrali ona może współpracować z serwerami i przy użyciu X M L-a można tą centralę zmuszać do pewnych zachowań i to już bym nazwał programowaniem. Ale gdy przejrzeć się, przyjrzeć się tu temu wszystkiemu, co tu można robić, to to jest po prostu jej konfigurowanie. Może takim bardziej jaskrawym przykładem będzie poprzednia wersja na przykład, gdzie nie było możliwości yy, współpracy z serwerami tam po jakimś X M L-u czy coś. Jak tu sobie to przejrzycie, tylko na razie to jest, może trafiłem nie na tą instrukcję, co trzeba, no ale tu jest. O. To jest akurat z, robione z telefonu, bo ostatnia centrala, która taką opcję jeszcze miała. No i co tu programujemy? No ustawiamy różne parametry, ale przecież tu to, to nie jest żadne programowanie. Jeśli to byśmy nazywali programowaniem, przyjmijmy, że ten język drabinkowy, że, że te konfigurowanie tych central to jest programowanie, no to pralkę, taka gosposia, co nam programuje ją, tak? No, tak by wyglądało. Gospodyni domowa jest programistką.
Mikrofalówkę współczesną, bo kiedyś były takie no, mechaniczne tamte y, układy czasowe, ustawienie temperatury. Ale teraz to już wątpię, żeby takie coś się udało y, kupić, bo było zwyczajnie droższe niż wersja elektroniczna, oferując oczywiście mniejsze możliwości. Więc taką mikrofalówkę, co jak ustawiamy, jak długo ma pracować, z jaką mocą, to co, programujemy ją? Tu akurat słowo konfigurujemy może nie jest zbyt trafne, ale nie wiem, no ustawiamy, no chociaż konfiguracja, no to właściwie jakieś tam ustawianie. Jeśli pójdziemy w kolejną skrajność, że to jest jednak programowanie, to teraz zaprogramowałem kalkulator, tak? Są oczywiście kalkulatory programowalne, już były nawet w latach siedemdziesiątych, ale popularne czterodziałaniowe. Ten akurat no nie jest taki popularny czterodziałaniowy. No nie wiem, czy nie można go w taki tryb przełączyć, bo ten kalkulator, z, co jest w Windowsie, może pracować w trybie takim czterodziałaniowym i w trybie no, naukowym, to się nazywa, zdaje. I rzeczywiście to można używać zmiennych i, i pisać na to w zasadzie programy, coś w rodzaju jak w Basicu. Więc no to tak, to jest programowanie, ale czterodziałaniowy kalkulator, czy tam się programuje coś? No przecież no robię no mniej więcej tak jak tu, tak, według instrukcji coś tam wpisuję, coś tam ustawiam, bach, y, jakiś sterownik czasowy, takie są wyłączniki czasowe, teraz generalnie raczej tylko elektroniczne, gdzie można ustawić, w jakich godzinach jakieś urządzenie ma się załączać, wyłączać. No to co, programujemy je? No tam niby jest napisane, programujemy, programowanie sterownika, no, ale co to za programowanie? Wpisanie parametrów od doma, robić to czy tamto. No raczej, a raczej to jest tylko jakieś ustawianie tego, programowanie to napisanie programu na ten mikrokontroler znajdujący się w tym urządzeniu. Wtedy możemy mówić o programowaniu.
Wracając do tego języka drabinkowego. Jesteśmy tu bardzo ograniczeni możliwościami takiego sterownika. Jeśli producent nie przewidział jakiegoś tam mechanizmu, to nie uzyskamy go. Na przykład tu to jest pewnie układ jakiś czasowy, bo ma literkę T, więc to jest pewnie wyzwalany na jakiś czas yy, timer. Ale na przykład powiedzmy nie przewidziano licznika, więc już jesteśmy, jak to się mówi, w czarnej dół, jakbyśmy chcieli zliczać jakieś impulsy. Natomiast gdy piszę program na mikroprocesor, mikrokontroler, to nawet jak nie ma na przykład układu czasowego, to no, nie będzie on zbyt doskonały, ale mogę go stworzyć programowo. Podobnie z licznikami. Jeżeli nie ma licznika jako takiego, to mogę programowo taki licznik stworzyć. Natomiast kto mi stworzy w P L C licznik, jeżeli sam P L C nie udostępnia takiego komponentu? Czy tam jakiś przerzutnik R S, czy inny, jeżeli go nie ma przewidzianego. No, no nie da się go stworzyć i tyle. Więc jak uważacie, kiedy mówimy o programowaniu urządzenia, a kiedy o jego konfigurowaniu, czy wręcz użytkowaniu, bo no, jeśli weźmiemy telewizor, to trzeba tam ustawić, yy, jakie tam kanały ma odbierać. Czy to jest programowanie telewizora? Można by oczywiście mówić o bardzo wielu urządzeniach. Jak wy podchodzicie do tego tematu? Czy wasze żony, matki i kochanki, które używają pralki czy mikrofalówki, są programistami? Do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym filmie.